Nasza dzisiejsza gwiazda od dziecka była smakoszem, a ulubione danie z dzieciństwa to tatar mieszany przez tatę. Od dziecka była też łasuchem. W przedszkolu najbardziej lubiła jeść podwieczorki, a w szkole zawsze świeżutkie kanapki od babci. Najpyszniejsze były te z masłem, truskawkami i cukrem. Niedzielny obiad u rodziców to biały obrus, rosół z makaronem robionym przez mamę, schabowy z kością, ziemniaki, mizeria z ogórków i wszyscy razem przy stole. Do serca wybranka skutecznie trafiła mulami zapiekanymi z pomidorami i papryką. Jak mówi, jedzenie palcami jest bardzo zmysłowe. Popisowe danie naszej gwiazdy jest trudne do określenia, bo jest wiele dań, które uwielbia gotować. Ostatnio polędwicę Wellington z pastą truflową. Kiedyś stanowczo nie w jej klimacie była zupa grzybowa, a dziś nie zjadłaby nereczek, płucek i serduszek. Najlepsza czekolada to gorzka ze skórką pomarańczy. Pytana zdrowo czy smacznie, nie ma wątpliwości. Oczywiście, że smacznie. Witam serdecznie w kuchni pełnej niespodzianek i w kuchni pełnej fenomenalnych gości. Dzisiaj w kolejnej edycji naszego programu Tarnowianie gotują w hotelu Tarnovia pani Małgorzata Mękal, spełniona tarnowska bizneswoman, dyrektorka jednego z banków, radna Rady Miejskiej Tarnowa, przewodnicząca bardzo ważnej komisji. Ale przede wszystkim kobieta o wielkim lewicowym sercu i wrażliwości społecznej, inicjatorka wielu akcji charytatywnych, organizatorka tych akcji, ale tak naprawdę z naszego punktu widzenia przede wszystkim osoba obdarzona wielkim i fenomenalnym smakiem oraz talentem kulinarnym. Przynajmniej tak nam mówiła. Jak będzie w rzeczywistości, zweryfikujemy to za chwilę. Witam serdecznie pani Małgorzato.
Witam serdecznie.
Małgorzata, mogę
No, tak, znamy się od lat, więc myślę, że nie musimy, myślę, tacy oficjalnie udawać, że się nie znamy, tak.
udawać, że się nie znam. Czy lubisz gotować?
Bardzo lubię gotować, ale jestem kucharzem domowym, dlatego to dzisiejsze zadanie tutaj jest dla mnie dużym wyzwaniem. Mam nadzieję, że sprostam. Powiedziałeś o mnie tyle miłych i ciepłych słów, że trochę czuję się zażenowana, ale myślę, że jakoś dam radę. Jak zacznę gotować, to się uspokoję na pewno, bo to mnie zawsze relaksuje.
A lubisz jeść? Bo jedno z drugim się wiąże.
Lubię, oj bardzo.
Tak jest, że ktoś, kto lubi jeść, gotuje dobrze, kto nie lubi jeść, nigdy nie zrobi niczego dobrego.
Tak. Nie można gotować, jak się nie smakuje wielu potraw, nie próbuje w różnych miejscach, z różnych garczków, czasem bardziej wykwintnych, czasem mniej wykwintnych, w różnych miejscach na świecie. I ja tak myślę, że jak się poznaje różne smaki, to potem się je próbuje, łączy, wykorzystuje i z tego wychodzi coś takiego bardzo indywidualnego.
Co akurat danemu kucharzowi przypada do gustu.
Co proponujesz nam dzisiaj?
Dzisiaj będzie danie bardzo proste, chociaż składników jest dużo, ale naprawdę proste. Będzie to polędwica wołowa przekładana smażoną cebulą z orzechami, z pire ziemniaczanym, sosem żurawinowo-chrzanowym i karmelizowaną marchewką.
Rzeczywiście przepis prosty, składników niewiele.
Bardzo, naprawdę. Składników trochę dużo, ale przepis prosty. Bazą jest świeża, pierwszej jakości polędwica wołowa, którą marynować będziemy w brandy lub w koniaku, w zależności od gustu, i w oliwie z oliwek. Do tego podamy sos żurawinowo-chrzanowy. Będzie nam potrzebna żurawina, chrzan, czerwone wino i trochę cukru. Będziemy potrzebować też duszoną cebulę ze sparzonymi orzechami. Dusić będziemy na maśle oraz karmelizowaną marchewkę, czyli potrzebujemy marchewkę, trochę masła, oliwę i cukier oraz ziemniaki puree, czyli ziemniaki, śmietana i masło. Zaczynamy od zamarynowania polędwicy. Polędwicę wkładamy do miseczki, zalewamy ją sporą ilością oliwy i koniaku. Przez chwilę masujemy i odkładamy gdzieś obok, żeby ona w temperaturze pokojowej spokojnie nabierała swojego smaku i aromatu. Jak już mamy przygotowaną polędwicę, nastawiamy ziemniaki, które będą się gotowały na puree. Wrzucamy je do lekko osolonej wody i odstawiamy na palnik, żeby się gotowały. W tym czasie przygotujemy również sos żurawinowo-chrzanowy. Żurawiny wkładamy do rondelka. Na jeden słoiczek żurawiny dajemy czubatą łyżkę chrzanu, płaską łyżkę cukru i tak trochę więcej niż 1/3 butelki czerwonego wina. Nastawiamy to wszystko na małym ogniu, żeby powoli się gotowało i żeby wino odparowywało, żeby sos nabierał gęstości. Później pokroimy cebulę w piórka. Na rozgrzanej patelni dajemy troszkę oliwy, troszkę klarowanego masła. Na to wrzucamy piórka cebuli, żeby się powoli dusiły i nabierały złotego koloru. W międzyczasie siekamy orzechy, które sparzamy wrzątkiem i zostawiamy je na chwilę w tym wrzątku, żeby były miękkie. I przygotowujemy również marchewkę. Marchewkę kroimy w niezbyt cienkie plasterki. W rondelku rozgrzewamy oliwę i masło klarowane. Wrzucamy do tego marchewkę. Jak ona już tak się ładnie obtoczy tym tłuszczem, przykrywamy pokrywką, żeby się dusiła w swoim sosie. Jak jest już miękka, dosypujemy do tego trochę cukru. Jak się cukier skarmelizuje, doprawiamy solą, pieprzem i troszeczkę octem balsamicznym. Jak już mamy przygotowane wszystkie te składniki, ziemniaki są ugotowane, odcedzone, przeciśnięte przez praskę.
Podgrzewamy w rondelku śmietanę i masło, które wmieszamy później do ziemniaków, żeby to było takie dobre, prawdziwe pire. I tak naprawdę jak mamy to wszystko przygotowane, wyciągamy naszą polędwicę, osuszamy ją, kroimy w centymetrowe plastry. Solidną, żeliwną patelnię polewamy niewielką ilością oliwy, którą bardzo mocno rozgrzewamy. Jeżeli chcemy, żeby nasza polędwica była krwista, smażymy plastry po około 30 sekund z jednej i z drugiej strony. Jeżeli chcemy, żeby była taka średnio wysmażona, wystarczy jej minuta. Smażymy więc na tej rozgrzanej patelni polędwicę po minucie z jednej i z drugiej strony. Przekładamy na blachę i wkładamy do rozgrzanego do 80 stopni piekarnika na 8 minut. W tym czasie, jak polędwica dochodzi w piekarniku, zdejmujemy sos żurawinowy, przecedzamy go przez sito i przecieramy, żebyśmy uzyskali piękny, puszysty i kremowy sos. Możemy przystąpić do nakładania na dania na talerze. Układamy troszkę ziemniaków, obok tego sos żurawinowo-chrzanowy i karmelizowane marchewki. Po czym wyjmujemy polędwicę z piekarnika i układamy warstwami. Plasterek polędwicy, trochę uduszonej cebuli przysmażonej z orzechami, znów plasterek polędwicy, znowu cebula i plasterek polędwicy. Robimy sobie taki tost polędwicowo-cebulowo-orzechowy i w zasadzie danie mamy gotowe.
Miałem przyjemność popracować trochę z Małgorzatą w kuchni, głównie jej pomagać. Muszę powiedzieć, że jestem pod głębokim wrażeniem jej umiejętności, jej profesjonalnego podejścia do gotowania i autentycznie smaku, który było w tym wszystkim widać. A jak danie będzie smakowało w rzeczywistości, zobaczymy. Gosia już do nas idzie.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Smacznego.
Małgosiu, przede wszystkim bardzo dziękuję za to, że zechciałaś uczestniczyć w programie.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję za ten przepis. Jeszcze nie próbowałem, dawkuję sobie emocje.
Spróbuj najpierw, spróbuj. Dla mnie to czysta przyjemność gotować dla ciebie.
W takim razie zaczniemy od garnituru, który tutaj jest. Słodycz marchewki, lekko złamana balsamico i to czuć, troszkę pieprzu.
Trochę pieprzu, tak.
Pire głęboko masełkowe. Jest to, co lubimy najbardziej.
Dobre pire nie może być dietetyczne, niestety.
Oczywiście, albo dietetycznie, albo smacznie.
Albo smacznie, to prawda.
Nie udawajmy, że jest inaczej. No i to, co jest najważniejsze w tym wszystkim, aż szkoda niszczyć tą kompozycję, bo za estetykę dania i podanie piątka.
Dziękuję. Ale jemy oczami przede wszystkim, tak? Oczami najpierw patrzymy, potem wąchamy, potem smakujemy, więc tutaj jakby
Wspaniale zrobiona. Ten moment, kiedy weszła do piekarnika, widać, jej zrobił to, co trzeba. Świetnie zbilansowane danie. To orzeszki z cebulą. To twój pomysł?
Przepis, który mnie zainspirował na to danie, jest opracowany przez polskiego kucharza, który ma swoją restaurację we Francji, a ta restauracja otrzymała gwiazdkę Michelin, także jest to wybitny kucharz.
To chyba jedyny Polak, który się legitymuje taką gwiazdką.
Chyba jedyny, tak, jest to jedyny Polak, który się legitymuje gwiazdką Michelin. I troszkę zmodyfikowałam to danie, dołożyłam do tego te karmelizowane marchewki i trochę inny sos niż w oryginale, ale jak czytałam ten przepis, to wyobrażałam sobie już te smaki i wiedziałam, że to jest na pewno topowe danie.
Proszę Państwa, wiem, że to tak wychwalać danie to może nie jest rola krytyka, do takiego się uważam, ale jest naprawdę świetne. Żałujcie, że nie możecie tego zjeść, choć za chwilę spróbujecie. Życzę smacznego. A Tobie raz jeszcze serdecznie dziękuję, Małgosiu.
Dziękuję Ci bardzo i smacznego Tobie i wszystkim Państwu, wszystkiego dobrego.